Wow, dojechaliśmy! Poziom is here! Yeah! Tymek is here! No, moi drodzy. City Skate trzeba! Jesteśmy w Częstochowie.
Zapraszamy.
Wbijamy za poziomem, wbijamy za poziomem.
Gdzie jedziemy, Tymek?
No obiad, no pizzerii, no a gdzie?
Na pizzę!
Na schabowego.
Na schabowego, na wyjeździe deskorolkowym? No proszę państwa, no tak się nie je, na pizzę, oczywiście, że na pizzę.
<laughs> A jak?
No dobra, nie ma biedy, nie ma biedy. Kubuś, od 1 do 10.
To nie no, 8,5 daję, no bo dobra.
8,5. Pizza.
9 na 10. 7 na 10. 9. 9.
Mocna ósemeczka.
9,5 na 10. Zgadzam się z kolegą. 9,5.
<laughs> Miki?
Dobra.
10.
Poziom?
Ósemeczka.
No dla mnie jest... Gdzie ja jestem? Petarda. 8 na 10. Wiktor, jak się bawiłeś?
Dobrze.
Jula, jak się bawiłaś? No jak się bawiłaś? Powiedz. <laughs> 10 na 10? Nie.
Ja powiem tyle. Mogę powiedzieć jedynie, że to jest nieskończoność na 10. Było zarąbiście.
<laughs> Dobrze.
Polecam.
Yeah! Nice, Oliwia?
Było wyśmienicie.
Jej, dobry. Stasiu? <laughs> No i git. Marysia, jak było?
100 na 10.
100 na 10. Damn, Kubuś, jak było?
Nie przebija mojej nieskończoności.
Z taką ekipą to wiadomo, że 9, 10 na 10.
Dobrze, poziom? <laughs> No i git, Tytus?
127 na 13.
127 na 12 ocena.
13.
Na 13. Moim zdaniem było super. <laughs>